Zatrzymaj się na chwilę, weź głęboki oddech i poczuj, że jesteś tu i teraz. Deepak Chopra mówi, każdy dzień jest nowym początkiem. Kiedy wstajesz rano, możesz stworzyć siebie na nowo. Wszystko, czego doświadczasz, zaczyna się w twojej świadomości. To, co myślisz, czujesz i w co wierzysz, staje się twoim jutrem. Twoje życie to odbicie twojego wewnętrznego świata. Chopra uczy, że świadomość to źródło całego istnienia. Nie jesteś tylko ciałem ani umysłem. Jesteś świadomością, która doświadcza życia. Kiedy to rozumiesz, przestajesz czuć się ofiarą losu. Zaczynasz być twórcą swojego życia. Jak powiedział, nie jesteś w świecie, świat jest w tobie. Masz w sobie ogromną moc wpływu na to, jak reagujesz i jak kształtujesz każdy dzień. Deepak przypomina, intencja jest początkiem każdego marzenia. To, co dziś myślisz i czujesz, to ziarna, które jutro zakwitną w twoim życiu. Każdego ranka zapytaj siebie, jaką energię chcę wnieść w ten dzień. Zacznij od wdzięczności, a nie od stresu. Wdzięczność to najprostsza forma modlitwy. Jak mówi Chopra, wdzięczność otwiera drzwi do mocy, mądrości i kreatywności wszechświata. Kilka minut w ciszy, kilka świadomych oddechów to reset dla twojego umysłu i duszy. Kiedy działasz z poziomu spokoju zamiast strachu, wszystko zaczyna się układać. Twoje życie nie musi być walką, może być przepływem. Zaufanie to siła, która otwiera drzwi tam, gdzie logika widzi ścianę. Pamiętaj, twoje myśli są energią, twoje słowa są energią. Każdego dnia możesz tworzyć siebie od nowa. Nie musisz zmieniać świata. Wystarczy, że zmienisz sposób, w jaki go widzisz. Jak mówi Deepak Chopra, w chwili, gdy dokonujesz wewnętrznej zmiany, cały świat zaczyna się poruszać w twoim kierunku. Jeśli to przesłanie z tobą rezonuje, napisz w komentarzu „Jestem świadomością” i kliknij obserwuj, jeśli chcesz codziennie przypominać sobie, jak wracać do spokoju, mocy i światła.